Witam serdecznie, moim gościem pan Marcin Sypniewski, europoseł z Konfederacji. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Marcinie, mam dla pana kilka pytań. I pierwsze. Jakie są najważniejsze priorytety dla pana w obecnej kadencji Parlamentu Europejskiego?
Dla mnie, podobnie jak moich kolegów i koleżanek z Konfederacji, najważniejsze są rzeczy, o których mówiliśmy podczas kampanii wyborczej, czyli walka z Zielonym Ładem, z całą polityką klimatyczną Unii Europejskiej, walka z polityką imigracyjną, nie chcemy przymusowej relokacji imigrantów i walka z tym, żeby scentralizować Unię Europejską, żeby odebrać kompetencje państwom i przekazać je do Brukseli. My chcemy, żeby nasze sprawy były rozstrzygane w Zawierciu, w Warszawie, a nie w Brukseli, bo sami lepiej potrafimy zadbać o swój interes.
Dobrze. Kolejne pytanko. Które tematy uważa pan za kluczowe dla przyszłości Unii Europejskiej i jakie rozwiązania pan proponuje?
Przede wszystkim w tej chwili Unia w ogóle się nie rozwija gospodarczo, praktycznie stanęła w miejscu. To dotyczy zwłaszcza Europy Zachodniej, która rzeczywiście się nie rozwija. I to jest wielki problem, bo jeżeli Chińczycy coś wymyślą nowego, wprowadzą jakąś nową technologię, to Amerykanie są w stanie jeszcze z nimi rywalizować, natomiast Europa nie jest w ogóle w stanie. Nie jest innowacyjna, nie ma takiej zdolności. I to jest bardzo smutne. I żeby to zmienić, trzeba by skończyć z tym, czym teraz jest Unia Europejska, bo Unia Europejska dzisiaj przede wszystkim narzuca nam mnóstwo regulacji. Mówi nam, jak mamy żyć, jak mamy prowadzić działalność, ogranicza nas zakazami, nakazami i powinniśmy z tym skończyć. Państwa się nigdy tak nie rozwijały. Państwa się najlepiej rozwijały wtedy, kiedy wycofywały się z gospodarki i ludzie mogli sobie działać, mogli się bogacić i w ten sposób rozwijali swoje firmy, tworzyli jakieś innowacje, a urzędnicy tego nie zrobią. Wiara w to, że urzędnicy zbudują nam gospodarkę, że przyspieszą rozwój, jest nieprawdziwa, bo nigdy tak nie było. Urzędnik nigdy nie utworzy bogatego narodu, to naród sam się musi wzbogacić i Unia powinna umożliwić to narodom europejskim.
Dobrze, kolejne pytanko. Jak ocenia pan aktualne relacje Polski z Unią Europejską? Co można zrobić, aby je poprawić?
<laughs> No, w zasadzie to, co przed chwilą. Unia Europejska powinna wrócić do tego, czym była na początku, czyli my, wchodząc do Unii Europejskiej, mieliśmy nadzieję na to, że będziemy mogli podróżować, pracować za granicą, że nasze towary będą mogły wchodzić na europejskie rynki, a dzisiaj Unia Europejska to jest instytucja, która zamyka nam kopalnie, mówi nam, czym mamy palić w piecu, stara się ograniczyć płatności gotówkowe i wtrąca się w coraz więcej dziedzin naszego życia. Unia Europejska nie powinna zostać państwem, tylko powinna wrócić do tego, czym była na początku, czyli do wielkiej wspólnoty wolnego przepływu ludzi, towarów i kapitału. I taka Unia Europejska rzeczywiście dobrze by spełniła swoją rolę. A jak Unia się wtrąca w nasze rzeczy, no to Polska nigdy nie będzie zadowolona, nie będzie korzystać z polityki unijnej, bo zawsze będzie ona niekorzystna w ten sposób.
Dobrze, panie Marcinie, ostatnie pytanko. Jakie wyzwania napotyka pan w swojej pracy europosła i jak pan sobie z nimi radzi?
<laughs> W Unii Europejskiej, bo w Unii Europejskiej już niedługo nie będziemy nic produkować, jak tak dalej pójdzie, bo Zielony Ład wyprowadza przemysł poza Europę. Natomiast w samej Unii bardzo dobrze produkuje się jedną rzecz, ustawy, czyli różnego rodzaju przepisy i tam jest zalew, po prostu jesteśmy zasypywani rzeczywiście projektami jakichś aktów prawnych, dyrektyw, rezolucji i tak dalej, i tak dalej. I z tym sobie tak naprawdę najciężej poradzić, bo trzeba to wszystko rzeczywiście przeczytać, zrozumieć, zobaczyć, czy to jest korzystne, czy nie. Bardzo rzadko się zdarza, żeby coś było korzystne. Większość to niestety są absurdalne propozycje i rzeczywiście to wszystko przetrawić, ale jakoś sobie dajemy radę. Przede wszystkim mamy teraz dużo lepszy dostęp do wiedzy niż wcześniej, a to dzięki naszym wyborcom, którzy wprowadzili w końcu Konfederację do Parlamentu Europejskiego.
Dobrze, panie Marcinie, bardzo panu dziękuję, bardzo miło mi się rozmawiało. No i oczywiście życzę powodzenia podczas obecnej kadencji.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem pan Marcin Sypniewski, europoseł Konfederacji.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.